Dzisiaj już bez zbędnych ceregieli zaczynamy 11 epizod, dzień drugi. A w nim dzisiaj przetrwanie oraz eliminację. Rozwal jeszcze 13 rywali w tym epizodzie, co może być... Sorry. Zniszczenie 13 rywali może tutaj nie być aż takim łatwym wyzwaniem. I chyba się załączyła jakaś grubsza animacja. Albo mi się tak tylko wydawało. A, tylko taki tam bzdury. Chociaż... A nie, myślałem, że to zasugeruje nam, jaki wyścig nam się odblokuje. Zatem bierzemy naszego Rybacka Cyclone RS. I cóż, mam więcej do powiedzenia. Zaczynajmy! Tylko ciekawe. Ostatnio wiecie, że mi towarzyszy szczęście podczas wyścigów. Chociaż nie, tutaj pokażę wszystkie umiejętności, jakie posiadam. Nie, może lepiej jednak z drugiej strony lepiej je zachować na wyścig elitarny. Oczywiście tradycyjnie nie przyjrzałem się temu, jaki wynik powinienem wykręcić, żeby uzyskać zwycięstwo. Ops. Okej, już beczki lecą! I zawsze, jak zwykle, będą te mini zawały podczas wyrzucania kolejnych beczek przez ciężarówki. A ciekawe, czy znowu zniszczę ten... Uuu, biedaczy! Ledwo to ominąłem. Po prostu ledwie co. Ale dobra, póki co jest w miarę gładko. Idzie to jakoś w miarę czysto. 7000 razy 2, spoko. Miło mi to widzieć. Ooo. Nie wiem czemu, ale wyścigi typu przetrwanie zawsze budzą we mnie tyle emocji, tyle nerwów, tyle stresu. Ale z drugiej strony, zobaczcie, co tu się dzieje. Beczki spadające z platform, z tirów. Tak po prostu samopas, które cię mogą prawdopodobnie zniszczyć, bądź mi tarczą, kolego. Ale nie tutaj, tylko... No mogłeś trochę dalej, ale... Z drugiej strony nie Nie zapanowałem nad samochodem, to też utraciłem moje kombo, ale z drugiej strony jestem już na drugim miejscu, co też czyni mnie nieco bezpieczniejszym. To też został mi tylko jeden tir do wymienięcia. Nie, nie. O, zdążyłem przed czerwonymi akurat, miło. Jest! Udało się. I tak się właśnie przechodzi przetrwanie. I kto wie, może to jest ostatni właśnie wyścig tego typu. Kto wie, czy może jeszcze będziemy mieli okazję właśnie wystąpić w kolejnym wyzwaniu tego typu. W sumie nie obraziłbym się. A tymczasem... No dobra, 127 tysięcy punktów. Spoko. Ale kurde no.
W sumie nie wiem, co powiedzieć. Po prostu jedźmy dalej. Taka niepotrzebna chwila takiej niezręcznej ciszy. I swoją drogą patrzę tak na czas odcinka i obawiam się, że może być on nieco krótszy niż inne. Wiecie, najpierw przetrwanie, teraz jeszcze eliminacje, które potrwają góra 3 minuty. Ale też z drugiej strony mamy tutaj szansę na wyeliminowanie tony samochodów. A konkretnie mamy to zrobić w ilości 13. Żeby odblokować od razu dodatkowe wyzwanie, które nie ukrywam, że byłoby naprawdę czymś fajnym. Pewnie znowu to będzie detonator albo coś w tym stylu. Jedź, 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 jedź. Jedź! Teraz, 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 teraz! O, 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 o! 1, 2, 3. O, wy kurde! 4 sekundy się... O, o, skrócik, skrócik! Jest! Wjechałem! Udało się. Tups! Dawajcie, rozbicie się, proszę. O, wow! Już pięknie. Teraz 3 samochody zezłomowane. I co teraz mi zostało, bo mam jeszcze 6 wozów do skasowania. Co jest mi trochę nie w smak. A rywale jakoś nie widzę, żeby się zbliżali. No teoretycznie moim priorytetem powinno być bardziej oddalenie się od nich i wygranie tego wyścigu za pierwszym podejściem. Tylko że jednakże właśnie ten element tutaj właśnie, ta eliminacja pozostałych 6 samochodów, bo jakby nie patrzeć, mam już 7 na koncie zaliczonych. Ogólnie te samochody coś się łatwo niszczą. Ej, no kurde, musiał teraz akurat odpalić. Nie mógł trochę wcześniej tego zrobić. Byłbym trochę bardziej usatysfakcjonowany, gdyby właśnie został trochę wcześniej zniszczony. Może to mnie trochę spowolni. Albo nie, czekajcie, czekajcie. Nie wiem, czy będzie jeszcze szansa na wyeliminowanie tak dużej ilości pojazdów, gdyż zostało tylko 5 przeciwników. Tak! To chyba mnie będzie kosztować zwycięstwo. No dobra. O, teraz coś może pyknie? Jeden pad. Zajmuję trzecie miejsce, miło mi. Ale czekajcie, jak teraz pojadę w miarę tak szybko, jak taki ogarnięty. Ej no! Moment, wait a second. Czekajcie, a może coś tutaj... O, może poszło? Jest, poszedł, rozbity, jeszcze 4. Dobra, dobra. Aaaa! Idiota. Dawaj, dawaj, dawaj! Będzie bezpiecznie, będzie bezpiecznie. Chyba jednak jest. Nie!
W taki fatalny sposób dać się zniszczyć. W ogóle ja nawet nie zostałem zniszczony, ja po prostu zostałem bezczelnie zepchnięty z trasy. Chociaż nie, sam się zepchnąłem właśnie z toru. I w sumie ta sytuacja mi nawet pasuje, gdyż mam szansę na powtórzenie wyścigu, a co za tym idzie, będę miał mniej rywali do zniszczenia. Pomijam już fakt, że sztucznie w ten sposób wydłużam odcinek, ale z drugiej strony, czego się dla was nie robi, co byście nie mieli za mało fanu. Rozegraj ponownie oczywiście. Eliminację, schemat znamy. Licznik osiągnie 0, ostatni odpada. Nie da się zepchnąć na koniec stawki. Używaj pokazów siły. No to próba numer 2. Tylko tym razem to nie była ona wskutek... Nie jest ona wskutek mojej nieudolnej jazdy, tylko z powodu... Nie, może inaczej, po prostu zrobiłem to celowo. O, jedzie, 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 jedzie. O, ale poszło li! O, nie, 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 nie! Wow, aż 6 złomów jednym pokazem siły. Jak miło. A tutaj kolega zaraz zostanie... Derp. Zniszczony. O, właśnie tak. Nie wiem, jak on się zamierzał przycisnąć w taką małą szczelinę. Wiecie, to co duże to... Ma często problemy z przeciskiwaniem się przez szczeliny. Powiedzcie mi w ogóle, jak to zabrzmiało. Bo dla mnie co najmniej intrygująco. Derp. Za późno to odpaliłem, ewidentnie. Zdecydowanie to był zbyt późno odpalony pokaz siły. Moja wina. Tak, cały czas tylko moja wina, robię to celowo i takie tam. Wow! Tyle hoodshotów! Dawaj, dawaj, dawaj. O! Właśnie na to czekałem. I teraz szansa dla mnie, żeby to wykorzystać. Tylko żebym nie wypadł z zakrętu, a tudzież nie uderzył o bandę. Dobra, póki co dwóch kierowców tylko wyeliminowała gra. Dobra, trzech. Zatem zostało jeszcze czterech na trasie. Czterech rywali właściwie, to miałem na myśli. Opsa. Fuck. Nie, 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 nie. Jezus Maria. Ledwo co.
Gdybym pojechał minimalnie szybciej, udałoby mi się... O, udało mi się zakwalifikować do dodatkowego wydarzenia, którym jest przetrwanie. Jak miło! Po prostu miło. Ale dobra. Wyzwanie dodatkowe mamy już odblokowane, to też teraz się maksymalnie skupię na wygraniu tego. To będzie teraz moja jedyna słuszna taktyka. Zatem już maksymalne skupienie, pełna koncentracja na trasie. Moja uwaga się skupia tylko i wyłącznie na tym, co się dzieje na torze. I szukam jeszcze jakichś innych synonimów i ciekawych określeń na słowo trasa. Chyba mnie teraz panowie tutaj... Ktoś chyba ewidentnie chce, żebym tego nie wygrał. I to tak koniecznie. O! A ja się tutaj przecisnę. Bo tamten pan w tym pick-upie, czy tam traku był idiotą i myślał, że się przeciśnie przez to. Zresztą znowu, to już druga taka sytuacja w jego wykonaniu. I obecny numer 1 na liście Split/Second, jak zdążyliście zauważyć przez moment, właśnie podąża za mną. I chyba bardzo chce, żebym go zniszczył. I czy poleci na mnie wagon? Nie poleciał. I pierwszy kierowca wyeliminowany. Także... No ty kurde. Chyba będę musiał nieco spacyfikować kolegę. To też poczekam sobie, pojadę może nieco wolniej, nawet celowo. Dups! O, rozniszcz się. Okej, pięknie. To było dobrze rozegrane, chociaż... Chociaż nie, w sumie nawet to, że pojechałem trochę wolniej, sprawiło, że moja prędkość na zakręcie była mniejsza, co za tym idzie, miałem większą szansę, że się na nim wyrobię i co za tym idzie, nie stracę jakiejś dużej ilości prędkości. Wow, dużej ilości prędkości to <laughs> zabrzmiało co najmniej interesująco. Będę to musiał patentować. Ale anyways, aktywujemy tutaj skrócik, kolega za mną pojedzie na pewno. Oczywiście, bo czemu by nie skorzystać z okazji, że ten pokaz siły czasami mi się wydaje, że jest tutaj bezcelowy. I w dodatku jest to pokaz siły drugiego poziomu. Zatem bezcelowość jest tym razem tym bardziej większa. Okej, skrócik. Ktoś na... O ty, nie dość, że mnie... Że skorzystał z mojego skrótu, to jeszcze mnie na nim wyprzedził. Gin! I o to właśnie chodzi. Oj! Gdzie? Nie, ja mu się nie dam. Gdzie on jest? O! Tym razem pozycja numer 4 na mnie poluje. A ja jestem 11, ale niedługo to się zmieni, bo będzie następny epizod, już ostatni w tej grze, który chcę zakończyć i właśnie mam do was pytanie, czy chcecie, aby to był... Zwolnij. Oh yeah! I chyba kolega będzie mógł się pożegnać z triumfem? Czyżby na to się zanosiło właśnie?
Nie! Nie! Bez komentarza. Wiecie co? Po prostu wezmę, wytnę to i jak już kończę, to widzimy się ponownie przy zakończeniu i przy wstępie do epizodu trzeciego. Chociaż nie, nie przy tym. Zatem cięcie, zaraz wracam. Nie wybaczę sobie, jak teraz to przegram. Po prostu sobie tego nie wybaczę. 5, 4, 3. Rywal się spóźnił i... Jest! W sumie wam powiem, że nie męczyłem się z tym wyścigiem długo. Odcinek nam się trochę wydłużył, ale co tam, szczegół. A zatem, jako że już zakończyłem zmagania moje z tym oto wyścigiem, a w ogóle to chyba powinienem wyciąć to moje trzecie podejście właśnie do tego wyzwania. Zatem już jutro widzimy się w dniu trzecim i ostatnim przedostatniego epizodu Split/Second Velocity. Zatem trzymajcie się i czołem!